Wykonamy doświadczenie na temat obserwacji pracy wykonywanej przez falę dźwiękową. Potrzebne nam przedmioty to radio, głośnik od wieży lub komputera, kartka papieru i łyżeczka cukru. A więc głośnik ustawiamy poziomo, włączamy muzykę i ustawiamy na tony niskie. Na głośniku kładziemy kartkę, a na nią sypiemy nieco cukru. Przygłaśniamy muzykę. Zauważamy, iż w miarę zwiększenia głośności dźwięku <laughs> coraz silniejsze ruchy ziarenek, które podskakują. A więc wynik. W miarę zwiększenia głośności dźwięku obserwujemy coraz silniejsze ruchy ziarenek cukru. Wniosek: drgania membrany i obudowy głośnika przenoszone są na kartkę, która wykonuje pracę, wprawiając w ruch kryształki cukru. Fala niesie ze sobą energię i może wykonywać pracę.
Badanie zależności wysokości dźwięku od długości słupa powietrza. Konieczne przedmioty to rurka do picia oraz ostre nożyczki. Kolejne czynności. Odcinając kawałki jednego końca rurki, nadajemy mu kształtu tak jak na rysunku. Lekko ściskając w zębach przecięty koniec rurki, mocno wydmuchujemy powietrze do końca rurki. W ten sposób. Po wyćwiczeniu tej czynności, tak aby z rurki wydobywał się ciągły niski dźwięk, powtarzamy ją, odcinając kolejne fragmenty rurki. Im krótsza rurka, tym wyższy dźwięk wydobywał się z niej. Sprawdzamy prawo Bernoulliego. Konieczne przedmioty: dwie kartki papieru formatu A4. Kolejne czynności. Trzymamy dwie kartki papieru tak, aby zwisały swobodnie pionowo w dół obok siebie w odległości kilku centymetrów. Dmuchnij mocno od góry między kartki.
Zauważamy, że kartki zamiast oddalać się, przylegają do siebie. Wniosek. Ciśnienie w obszarze szybko poruszającego się powietrza jest niższe od ciśnienia atmosferycznego. Siła parcia powietrza na kartkę jest więc mniejsza po stronie, po której powietrze porusza się i kartki wyginają się w tę samą stronę. Obserwujemy zachowania prędkości kuli. Konieczne przedmioty. Okrągła przezroczysta miska lub plastikowe pudełko na płyty CD i koralik lub kulka. Kolejne czynności. Miskę odwróć do góry dnem i włóż pod nią kulę. Spraw miskę taki ruch, by kula toczyła się w okręgu wzdłuż jej obwodu. Podnieś szybko miskę do góry i zaobserwuj ruch kulki. Wynik obserwacji. Gdy miska przestała działać siłą na kulkę, kierunek prędkości kuli przestał się zmieniać. Wniosek. Prędkość kuli przestaje się zmieniać, zostaje zachowana, gdy nie działa na nią żadna siła lub działające siły się równoważą. W przypadku kulki równoważy się jej ciężar i siła pochodząca od podłoża.
Badamy, czy wartość sił tarcia statycznego i kinetycznego są jednakowe. Konieczne przedmioty: pęk kluczy na uchwycie, okrągły ołówek lub długopis. Kolejne czynności. Wieszamy pęk kluczy na ołówku, którego jeden koniec opiera się o stół. Pochylamy ołówek tak, by klucze nie zsuwały się z niego. Obracamy ołówek wokół jego podłużnej osi. Przy tym samym nachyleniu ołówka klucze nieruchome względem niego nie zsuwały się, a podczas obrotu ołówka zsuwały się. Wniosek. Siła tarcia statycznego jest większa od siły tarcia kinetycznego.